Obliczmy iloczyn x oraz y. No i mamy tutaj podane na samym początku, że cały ten odcinek KM został podzielony na 9 równych części. No i mamy tutaj odległość pomiędzy punktem K i L. Mamy te dwie kratki. No i w tej sytuacji, skoro mamy tutaj od 0 do 5, no to znaczy, że jedna taka kratka to będzie 2,5 i tę informację od razu sobie zapiszmy. Przejdźmy teraz do przeliczenia. Skoro nasz punkt M to jest odległość 9 dokładnie równych części, no to skoro jedna część ma 2,5, to możemy szybko przeliczyć, że 9 razy 2,5 to będzie 22,5 i to będzie wynosił nam wartość naszego x. Jeśli chodzi o drugi przypadek, no w tym przypadku na samym początku dowiedzmy się, że skoro odległość od punktu P do S znowu jest podzielona na 9 równych części, no to od 0 do 18 mamy 18 jednostek i podzielimy to na 9 równych części, czyli każda część będzie wynosiła nam 2 i to też zaznaczmy sobie tutaj na tym wykresie. No i w ten sposób przeliczamy, że odległość tutaj od tego punktu P do R wynosi nam dokładnie 3 kratki, więc zapisujemy 3 razy 2, to nam wynosi 6 i to jest wartość Y. No i teraz wystarczy tylko zapisać ten iloczyn, czyli 22,5 razy wartość 6. W ten sposób otrzymujemy, że to jest wynik 135 i to będzie nasza odpowiedź do tego zadania.